Witajcie na zamku Czersk, który został wzniesiony na przełomie XIV i XV wieku przez księcia Janusza I Starszego, który wzniósł zamek, który posiadał jedną wieżę. Potem, dopiero 100 lat po jego śmierci, zamek przeszedł we władanie państwa polskiego. Wcześniej należał on właśnie do księcia mazowieckiego, co dotyczyło rozbicia dzielnicowego. Dopiero 100 lat po jego śmierci właśnie Mazowsze powróciło do korony i wtedy w 1547 roku król Zygmunt I Stary przekazał zamek swojej żonie królowej Bonie, która znajduje się tam. I ona rozpoczęła rozbudowę tego zamku, wybudowała dwie kolejne wieże, dwa domy i ten czas na pewno jest największą świetnością tego zamku.
Po jej śmierci zamek zaczął podupadać na znaczeniu, niszczeć i przestał pełnić funkcję ważnego ośrodka obrony granic Polski, ponieważ był na granicy z Zakonem Krzyżackim, z Litwą. Chyba nie ma w Polsce zamku, z którym nie wiązałaby się jakaś legenda. Z Czerskiem też tak jest. Podobno pod mostem prowadzącym do wioski, a tak dokładnie do kościoła, miały być ukryte skarby. Skarbów tych strzec miały duchy dawnych strażników. Było ich dwóch. Jeden strzegł samego wejścia, a drugi był trochę dalej, tuż przy skarbie. Wielu śmiałków próbowało zdobyć ten skarb. Jednak nikt nie wracał. Wszyscy gdzieś zaginęli. Nie wiadomo, co się z nimi stało. W I wojnie światowej pojawili się bardzo dziwni śmiałkowie. Byli to żołnierze austro-węgierscy. Też postanowili odkopać ten skarb. Kilku z nich zaczęło kopać. Odkopali drzwi. Pomyśleli, że jak odkopią drzwi, to i wejście będzie. Toczyli długie kłótnie, aż w końcu sześciu z nich weszło do środka. Żaden z nich nie wrócił. Nie wiadomo, czy zostali pokonani przez pierwszego strażnika, czy też drugiego. Podobno do dziś słychać ich jęki w nocy. Jeśli chcecie się dowiedzieć tego, sprawdźcie sami, przychodząc do Czerska, zamku książąt mazowieckich. Zamek Czersk jest obecnie odwiedzany coraz częściej przez turystów, którzy przychodzą na coraz częściej organizowane turnieje rycerskie, na które Państwa także serdecznie zapraszam.
To tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Do zobaczenia.